Dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys. Obok siedzi mnie mój kuzyn. Przywitaj się. Powiedz cześć, bo nagrywam.
Cześć.
No, więc kręcimy sobie, bo mamy darmowe kręconko. Tak, 10 klejnotów, widzowie. Jak myślisz, dobrze czy nie?
Tak.
No, to odbierz. Dawaj. Klikaj ok. Dobra, dobra, wybierz sobie jakiegoś skina, w którym mam grać. Okej. Wybierz mi kolor skóry jeszcze. Wiedziałam, dobra, teraz sobie to użyję. Użyj. I gramy, widzowie. Bańka, wstańka, szokaka, pływatunka, bańka, wstańka, nebyże, Jenny Wo and Pukikar. No, a więc sobie gramy. Tutaj się w ogóle spotkałam z kuzynką. Szybciej. O. Nati, nati, geto. I nati, geto. Dobra. Okej. Czekajcie, ciszymy sobie. I lecimy, gramy. Nie. Okej. Uratowałam się jeszcze.
Ratuj siebie.
O, udało mi się, widzowie. Dobra, teraz tu. Ta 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 ta. A, jeszcze, bo tam obok słyszycie różne dźwięki, bo mój kuzyn, który właśnie przed chwilą mówił wam cześć i mi mówił o... i mi odbierał, to on ogląda mój kanał po prostu, więc no, wpadajcie też na Zofia Pop. Oj, przegrałam, ale jeszcze raz zagramy. Wpadajcie też na ten, jak się nazywa, na zosialol.pl. To jest kanał mojej koleżanki. Odbieramy losowanie darmowe. Czekaj, weźmiesz ten? Nie boli? Dobra. I co mamy?
Najgorzej. Nie chciałam go totalnie. Raz. No. Kręciu, kręciu, karuzelka.
Biegiem wróciłem.
Jak było? W budynku stał tam menel. Biegiem wróciłem.
Ale to świetnie.
Moje serce to zło. Moje serce to damage. Restauracja Młody Hilton. To co zaraz będę jadł, jedzie windą. Czuję się jak Piotruś Pan, ale z blizną. Cyniczne życzenia mam, złota rybko. Trzy, ciągle chcę mieć urodziny. Nie, nie pocałujesz mnie, gościu. Jesteś niewidoczny.
Ty u nas byliś?
Co?
Ty.
No, u was nagrywałam. A ty raz na raz. Pójdź. Gościu chce każdego całować, widzicie to? Ten bez twarzy ogólnie, to on chce każdego całować. Mnie tak gonił przez cały czas.
Jest to nienormalny ten gość. Jest to...
2, 3.
Ty.
Ciągle chcę mieć urodziny, a my wstajem bawić się jak nigdy. Nie chcę wcale przestać. Chcę mieć urodziny, wydać całe siano, przeżyć te godziny, wrócić jutro rano, a teraz na raz.
Lubię.
O nie, na 8 osób to jest tragiczne.
Kati.
Już lepszy jest, widzowie, Block Dash.
Da.
No bo Block Dash faktycznie lubię, ale też czasami jak nam podadzą takie, że tego się nie da wytrzymać, nie?
Ty posłuchajcie.
Myślałem, że nigdy nie będę śpiewał na YouTubie. Naprawdę.
No. O dobra, widzowie, jesteśmy w finale.
To się dzisiaj zmieni. Zostałem nominowany. Dziękuję bardzo Palion i JJK. Pomagamy. Pierwsza linka w opisie.
No.
Macie zbiórkę.
Boję się, co będzie. Jak Biedronki, to przegram.
Dzień dobry,
O nie.
to dzieje, kolejka,
Ej, włącz, bo mnie skasują na YouTubie za tą muzykę.
sobie gada.
No i ludzie mnie odganiają. Biedronki ode mnie się odganiają. Widzowie, wy to widzicie? No gościu znowu chce każdego całować. No co z nim? To czekajcie, będę sobie grała. <gasps> Widzieliście to?
Co?
Biedronka mnie tak wywaliła, że zrobiłam salto.
No i siada.
O nie! Przegrałam. No. To teraz sobie <coughs> zagramy w Kid Jump. Ogólnie to będzie jakiś dłuższy film. Mamy piankę, widzowie, bo ja odblokowałam piankę. Marzenia, nie śpię, goni sny do tańca. Zapraszam. Pa, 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 pa. Klamka na pika.
To muzyka.
Oj, przegrałam. Mała na wysokości, a pokój. A, i oczywiście się pojawi świąteczny vlog. No, nie wiem, czy z Wigilii, ale raczej z Mikołajków, bo Mikołajki ja tak nie spędzam czasu z rodziną. To jest dla nas normalny dzień.
Relacji, wrócili do wakacji, relacji, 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 ludzie do wakacji.
Wigilia to wiecie, nie? No.
Ty zaraz się pojawi.
No. Powiedzieć coś? Nie lubię Wojana i Katy. Widzowie, tak, ja ich nienawidzę. Palion jest jeszcze gorszy. Naprawdę. No. Teraz zagramy sobie w Perio i O2. To jest świetna gierka.
Ja to jest kupia, to jest muzyka, ficie.
No. Dobra, teraz będziemy pączkiem, widzowie.
Ty tamy robią dla Kati stół.
Wiem. No. Jezu, ło, widzowie, to jest coś mega potrzebnego tutaj teraz. Ogólnie to sobie zbiorę na szybciaku.
Więc ja lubię Kati paliona jak zakochałem się Kati przecież.
Ktoś mnie zabił, widzowie, nie przemyślałam tego. Dobra, widzowie, więc kończymy i pa pa!